Zorganizowaliśmy warsztaty fitness dwudniowe. Wczoraj były to warsztaty dance, dzisiaj są warsztaty step. Zaprosiliśmy światowej klasy prezentera fitness panią Anetę Ostrówkę, która reprezentuje firmę Reebok. Wyszliśmy na potrzeby właśnie naszych studentów oraz bielskich też instruktorów fitness.
To są warsztaty metodyczne, czyli takie mini szkolenia. Pokazują, jakie są nowości w świecie fitnessu. To akurat są warsztaty z dance'u, czyli z tańca takiego aerobikowego i ze stepu, czyli z takiej platformy. W ostatnich latach fitness poszedł bardzo do przodu. Bardzo duży progres jest. Są zajęcia właśnie i taneczne, i na stepie. Teraz bardzo modny jest trening funkcjonalny, Reebok CrossFit, czyli no taka siłowy trening. Zaczynają w Polsce ćwiczyć i to dosyć dużo.
Ja prowadzę specjalizację fitness i też dwa razy w semestrze organizujemy konwencję fitness, gdzie występują właśnie instruktorzy tacy świeżo upieczeni po specjalizacji fitness i oni prezentują już swoje umiejętności, prowadzą takie lekcje na te konwencje. Może przyjść każdy, także wszyscy ludzie z Białej Podlaskiej mogą wejść, poćwiczyć sobie wspólnie na dużej hali. Dzisiaj mamy w większości studentów, ale też są nauczyciele wychowania fizycznego, którzy też pasjonują się tą formą ruchu i potrzebują doszkolenia się w ramach właśnie swojego zawodu.
Uczestnicy takich warsztatów zdobywają certyfikat uczestnictwa. Generalnie dla nich to jest właśnie, jakie są nowości, jak metodycznie rozłożyć dane choreografie, czy na stepie, czy dance'owe. Tu większość osób jest ze specjalizacji z AWF-u i no, od tego trzeba zaczynać, żeby być coraz lepszym instruktorem.